Pod nogi z Wajcha, więc to jest pewna eliminacja. Kontroles tutaj już swoje zadanie wykonał, teraz tylko pobijał rywala. A dodatkowo Tnir od pleców, niewiele brakowało, ale jednak utrzymują się antyterroryści na pozycjach.
No i dopiero teraz nine ten, ale czasu jest niewiele.
Mało czasu.
Rywal jeden blisko, chyba Chopper chce to przebijać nawet. No i Chopper popełnia błąd!
O, co?
Jezus Maria, nine ten!
Co on zrobił? Zresztą jeden i drugi bardziej chyba co zrobił Chopper.
Jak się schowasz? Jak do... Aha. I'm going trying to go B. We can go together even. Sorry bro, I had knife in my hand anyway.
Albo na środku jest.
<laughs> Nie, nie, jakbym wyciągnął spady, tak by zginął, nie? Nie zdążyłbym.
E. Ale ty, Janusz, ty jesteś kur... przekot, nie?
Ale jakiś spokój, co z tym nożykiem? Jeszcze mówię.
Tak, tak, ładnie mu tam dziabnąłeś.
Bomb. Kurwa, ja muszę. Ciao tunnel.
Oh, window.
Both mid or what? Ah, uh, what take time? Tunnel, tunnel, tunnel. Tunnel out. Nice!
Nice, pasito.
Oh, what is your max elo?
Pasha!
Tell me, tell me.
Pasito, pasito.
Dobra, na ninja. Zobaczymy. Piątka będzie łapać kontakt. Co to k***a za bug? Co? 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 Widzieliście to? I coś mam, jakiś buga mam, o co chodzi? <laughs> Co to jest? Co to jest? Człowieku! Co się dzieje? Co się dzieje? Co oni no... <laughs> Co tu się dzieje? Nie no, co to jest w ogóle się pytam, ale mamy rundę, mamy rundę, proszę państwa! Mamy rundę! Podobno C S a naprawili. <laughs> Co tu się stało?
Flash me long,
Here, maybe lower push.
Ty, A W P nie mam.
I oh. One close B. Is uh close to B. Nice.
Holy shit, what is this?
Nice.
What is your elo?
Okay.
Uh, one main and one city. Last city. Nice.
Nice, pasito.
Left kill. Well played.
Last door.
What is your elo? Tell me, tell me.
The king is back.
Nice. The king is back.
What is your max elo? Tell me, tell me.
<laughs>
Ja już muszę przestać drzeć, bo zaraz żona przyjdzie i powie, ty zgłupiałeś.
Okay, now me and orange.
Ja cofam, ja cofam, okej.
Patrzmy long.
Mhm.
Biorę pakę też.
Weź.
Trzymam ci shorta.
Cave'ie mogą być, prawda? Możesz mieć heaven z cave'a.
Może być.
No chyba nie ma sensu wchodzić dalej, czy jest?
Długą powinniśmy zająć.
Oni mogą mieć staka na longu.
Smokuj C T, to smokuj C T.
Smokuję C T.
Takie eko to ja lubię.
Nie
Nikogo nie upolowałem.
Coś ty powiedział? Coś ty powiedział? Daj pauzę, ja wołam k***a, Snaxa. Janusz, jesteś? Chodź.
A Janusz wie, że ja lubię.
Dobra, pauza jest tu. Botek i
Rzucam to.
Ja nie, ja nie wychodzę, idę mu pomóc.
Out, one more
Mhm.
It's B, it's B guys,
Yeah, on side, close short I think, careful.
Może ci wyjść, może ci wyjść elbow.
One more.
Short, short, short I think.
Short, yeah.
O, zwieje grę chyba.
Oh.
Can be mid, yeah.
I'm so bad. Mid, mid.
Two mid, two mid. One more donut. Donut and red. Donut, donut one.
Nice.
Come here, come here, come here.
Heaven. I'm behind you. I'm behind you. Nice. Well
Pam, pam, pam! What is your max elo? Tell me, tell me!
There, there, bomb, there, bomb. Go B, go B, go B, there, bomb.
Come on, come on, brother, stranger, come on. Flashing your right.
I think A B window, I think A B window. Bro, I'm saying.
Shut up, yo! Janek zaraz wyskoczy z nim. On go zna, to Janka kumpel był, ty. Szoszon, ty!
O Jezus! <laughs> Nie, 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 kurwa.
Szoszon był u nas na testach, człowieku, Janek zawodnikowi poleca, mówi, że naprawdę jest kot, strzela konkretnie i wyobraź sobie, gramy, tam jest trzecia czy czwarta runda, a on mówi tak, panowie, ręce mi się trzęsą, nie wiem jak grać. To jak my to usłyszeliśmy już, jak ktoś do nas do testy przychodzi, do ekipy konkretnej, to człowieku jajca były później do dziś, mówię, do Snaxa, mówię, Janek, ty już lepiej zawodników nie przyprowadzę.
Nie no, Szoszon to, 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 to był ten, to, to był as, no.
Ale, ale beka była. No i później biały wleciał.
Się, nie oszukujmy się, no Szoszon to był hit, nie?
Oj, oj, oj.
<laughs>
Ktoś ci mówi, wiesz, na P C W, że nie wie co się dzieje, ręce mu się trzęsą, to później jakby czego...
No to, no to, to G G już jest, no.
To ciężko by już...
stary, No.
Jeszcze...
Nic nie mówić, kurwa!
No, no, ale dobrze wiesz.
Okej. Kula jest ogólnie tu u mnie, nie? Na jego głowie.
Korzystać. Ale wciąż ZywOo jest na bombsite. A on się nie myli. Jeszcze Ropz trafia. ZywOo na blisko Westmelon. Jeszcze ZywOo! Było czterech na dwóch, a w walce zostaje tylko i wyłącznie Westmelon. Wiedzą dokładnie, gdzie jest... Uhohoho!
Jeszcze jeden. Zabijam go zaraz plecy, czekajcie.
Czerwo może być,
Okno, okno.
Ja, jest okno. Ja po Ace'a idę.
Dobra, spoko. To odezwę się później.
Nie ma sprawy, Karen. Co jest, kurwa?
Go. Short, short jeden. Knife leży i short. Long leży. Leży. Ale za czatu.
Teraz przygotowany flash od Fallena, ten będzie naprawdę dla Juriego kluczowy. Zobaczmy, jaki to flash idealnie dorzucony. Yuri to wykorzystuje! Yuri!
Warto było poczekać.
Oj, warto.
Chodzę też te wybory.
Ej, spalili y, żółty. Jaro.
Dobra, ziomek,
Finally.
Smoke Mori for me, I just run. And flash after.
Holy shit is this?
I'm very low, brother. Oh, Jesus! Oh my god!
Masz coś?
Nie, jestem zdziwiony, jak te palek przyleciał do mnie.
No! No leciał, to się odsunął! Strzelał we mnie!